Wiele miejsc uwidocznionych na fotografiach pierwszej plenerowej wystawy zmieniło się nie do poznania. W sobotę dwudziestego dziewiątego czerwca burmistrz Leszek Michalak otworzył plenerową wystawę fotografii Żarowa z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, którą można zobaczyć na placu przed Nefrytem.
Oczywiście rozpocznę od gratulacji dla organizatorów, dla inicjatorów. To, co jest ważne, udało się i pozyskać środki, a przede wszystkim był pomysł na coś, co jest nie tylko atrakcyjne, ale co, jak widzimy, przykuwa uwagę. I drugi element. Tu pan Tomek wspomniał o założeniach wystawy. Ja myślę, że jeszcze jedno założenie jest bardzo fajne, o którym rozmawialiśmy przed chwilą. To jest pobudzenie do takiego pomyślenia, a może u mnie też gdzieś jest ciekawa widokówka, ciekawe zdjęcie, może mam coś, co warto, a może jeszcze nie wiem, że warto, ale warto pokazać innym.
Organizatorem wystawy jest Fundacja Inicjatywa B oraz Stowarzyszenie Labiryntarium kropka p l.
Mamy nadzieję, że tych dziesięć fotografii wzbudzi u Państwa emocje, obudzą się wspomnienia. Dzisiaj prowadzimy taki mały happening, który na celu ma pozyskanie kolejnych archiwaliów, które najczęściej trafiają na Żarowski Regał Pamięci, który znajduje się w Bibliotece Publicznej w Żarowie. Te materiały pozyskujemy także za pomocą skrzynki poczty historycznej, która zainstalowana jest w centrum naszego miasta.
Zrealizowano ją w ramach projektu Biblioteka Dziedzictwa Kulturowego i Historycznego Gminy Żarów, który dofinansowany jest ze środków Muzeum Historii Polski w ramach programu Patriotyzm Jutra.